Witam, Pasieka Hoska i tak, to są właśnie skutki po gradzie na kwiatostanach lipy. One nie są od razu, tylko po jakimś czasie się właśnie pojawiają, do około 2 tygodni. Uszkodzenia gradowe pąków. Po prostu pąk dostał gradem i on się przestaje rozwijać i czarnieje. No jest niestety ogrom tych pąków. Praktycznie można powiedzieć 50%. Nie jest to optymistyczne. A tak wyglądają pąki, które nie zostały zbite. Widzicie? Sporadyczne, które są uszkodzone, rosną se tu pod innym drzewem i jest ich no multum. Miejmy nadzieję, że coś z tego będzie, bo jak nie będzie, no to już całkiem lipny sezon będzie. Pąków jest dużo na lipach, także widzimy się po okwitnięciu lipy.